Czuwaj, mam na imię Julia, jestem harcerką polską z Ukrainy. Chciałabym podziękować Bogu za to, że w ten piękny, słoneczny dzień mogę być tutaj razem ze wszystkimi tymi fantastycznymi ludźmi. Podziękować za to, że w taki trudny czas, kiedy w moim kraju toczy się wojna, ja mogę być tutaj i mogę podziękować za to wszystko, co mam. Chciałabym podziękować oczywiście każdemu Polaku, który przyjął uciekających od wojny do swojego domu, do swojej rodziny, ale też do swojego serca. Dziękuję każdemu, kto codziennie modli się o pokój w moim kraju. Dziękuję wolontariuszom, harcerzom, wszystkim, kto pomaga, wszystkim, kto wspiera nas w jakikolwiek sposób. I oczywiście dziękuję Opatrzności Bożej za to, że pomaga mi w życiu codziennym, za te znaki troski w moim życiu i za to, że towarzyszy i pomaga mi. <laughs> Dziękuję. No i teraz moja mama, ona też przyjechała z Ukrainy właśnie.
Доброго дня, мене звати Наталія, я приїхала з Рівного. І е, хочу подякувати особисто Сильвестру Бізацькому та його родині за допомогу, за підтримку. Хочу подякувати всьому колективу Це О Б за їхню любов, за їхнє щире серце, за доброту і за чесність. І дякую, звичайно, Богу за все, що ми маємо. Все, люблю вас.